Cześć.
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 Co tam, synu?
Słuchajcie, dzisiaj zadałem na biologii dla pani bardzo ważne pytanie, które już mnie nurtowało od dłuższego czasu.
No.
Jakie?
Powiedziałem jej tak. Panią, jak muchy to robią, że srają na suficie?
No powiem ci, że sam się kiedyś tak zastanawiałem. I co ci pani odpowiedziała? Bo jestem sam ciekaw.
Pani do mnie mówi, po pierwsze nie mówi się sra, tylko załatwia. Ja mówię, tak? A jak pani się chce, to, to pani się mówi, że zaraz się załatwi, czy zaraz się zesra? Ona...
Nie możesz normalnie, nie?
No, słuchaj. Tak już mam.
No i co ona ci wytłumaczyła?
No i powiedziała, że to jest bardzo skomplikowane. No i ja pan, do pani mówię, że ja wiem, że to jest skomplikowane. Ja, ja sam próbowałem i z drabiny, i na stole stawiałem krzesło, i z tego krzesła próbowałem. Nawet ze, ze schodów, co nie? I tak, nie, nie ma opcji. Grawitacja robi swoje.
Przesrane.
No więc no ja się, ja nie wiem, jak te muchy to robią, no.
A ty wiesz?
Nie wiem. A dużo masz siniaków po tym?
Nie, ba bardziej, bru- bardziej trochę brudnych ubrań.
Osrałeś się!
Nie, no jakby patrzeć to grawitacyjnie, no to, no to jakby nie. Przesrane, co nie?
No.